Zapraszamy tutaj doktor Anetę Borczyk-Kotwas. Kolejna lekarka! Brawo! Tutaj są schodki.
Witam wszystkich. Szczęść Boże nam, naszym dzieciom i y, tym wszystkim decydentom, którym rzeczywiście chyba odebrało rozum. Niech im Pan Bóg rozum zwróci. Y, Jestem lekarzem z dwudziestoczteroletnim stażem, y, pediatrą. Pracowałam najpierw w przychodni, później dziesięć lat na oddziale zakaźnym dziecięcym. Także przez te dziesięć lat y, dużo, y, dużo widziałam i mogę naprawdę, mogę powiedzieć, że y, no to, co się nam wmawia, te wszystkie epidemie, to jest jedno wielkie kłamstwo. Y, około roku dwa tysiące czwartego piątego, w ogóle nie lubię przemawiać, bardzo nie lubię przemawiać i to jeszcze ten mikrofon, w którym słyszę echo i mi to bardzo prze-, przeszkadza. Dobrze. Około roku dwa tysiące czwartego piątego, przed wprowadzeniem szczepionki pneumokokowej do obrotu, na naszym oddziale było przeprowadzone badanie trwające dwa lata, sponsorowane przez kogoś, nie wiem przez kogo, przez, nie wiem, ministerstwo, firmy farmaceutyczne, nie mam pojęcia. W każdym razie szpital nie płacił. Mogliśmy pobierać wymazy z nosa, z gardła, z krwi, szukając pneumokoków. Przez te dwa lata, dwa tysiące czwarty i piąty, moja szefowa oświadczyła po zakończeniu tego badania, że nie znaleź-, nie znaleźliśmy w-, na naszym oddziale, ani, znaczy w tych badaniach, które zostały wykonane, bo to nie u wszystkich dzieci oczywiście były te badania zlecane, ale w tych wszystkich sytuacjach, kiedy były pobierane te wymazy i szukaliśmy tych pneumokoków, przez całe dwa lata nie znalazła się ani jedna ta bakteria. Po prostu wynik był zerowy. Natomiast teraz jest to bakteria bardzo częsta i ja na przykład w swoim gabinecie, bo już y, obecnie przyjmuję tylko w swoim gabinecie prywatnym, dlatego że tak jak pan doktor przede mną mówił, no musiałam odejść z przychodni, bo później tak, musiałam odejść z przychodni, y, gdyż tam musiałabym się po prostu poddać całemu systemo-, systemowi. Więc w moim gabinecie prywatnym mam taką statystykę, że na piętnaście dodatnich wymazów w kierunku pra-, w kierunku pneumokoków, jedenaścioro z tych dzieci było zaszczepionych prewenarem, natomiast czwórka nie. No chyba ten wynik powinien być odwrotny.
Stałam również przed sądem lekarskim poznańskim, gdzie została mi nałożona, znaczy no, nie dostałam kary grzywny, ale została mi, została mi udzielona nagana za to, że informuję pacjentów mamy o powikłaniach wymienionych na ulotce szczepionki producenta, bo jak wiemy, te ulotki się różnią. Ulotka, którą czytamy po polsku, różni się od ulotki oryginalnej, którą możemy znaleźć na stronie producenta szczepionki, tak jak na przykład w przypadku świnki odry różyczki.
Brawo dla pani doktor za informowanie o ryzyku szczepień, za realizację praw pacjenta i obowiązków lekarza.
Powikłanie, tak, tak.